Mamy taką sytuację, że rząd, nowy rząd powstał, został zatwierdzony i w zasadzie niemal od razu, tak, po kilku dniach, czyli jak tylko się, się trochę ogarnęli na tych nowych funkcjach, no to przystąpili do odbijania, odbijania T V P.
Mhm.
Wydaje się to, nie, nie wydaje się, żeby tutaj była jakaś, jakaś wielka operacja, może tym, że, że robią to celowo przed świętami, żeby trochę zmniejszyć, zmniejszyć zainteresowanie medialne, bo wiadomo, że już wielu ludzi przed świętami polityką niekoniecznie ma, ma ochotę się interesować.
Mhm.
No, natomiast <laughs> pełna zgoda co do tego, jak, jak bardzo jest komiczne, jak wielka hipokryzja ze strony PiSu się teraz wylewa w jakby przedstawianie ich prawa do kontrolowania publicznych mediów z publicznych pieniędzy podatników finansowanych, tak?
Mhm.
To, to twierdzenie, że to jest jakieś tutaj gwarancja wolności mediów, że to jest ich jakieś święte prawo, żeby oni w tym T V P pozostali okopani na zawsze, no to jest równie śmieszne i równie niepoważne jak twierdzenie ze strony Platformy, że oni odbijając T V P, to tutaj przywracają praworządność, konstytucję i, i nie wiadomo co jeszcze. No niestety w tej walce nie ma dobrego i złego, jest po prostu dwóch złych, dwie mafie walczącą o kontrolę nad, nad politycznymi łupami. No i to niestety jest nasza smutna rzeczywistość dnia dzisiejszego.
No tak, ale ostatnio widzimy,